Gdy słynny pianista Pierce kazał prostej kobiecie Hadley zagrać na pianinie jako żart, spodziewał się upokorzenia. To, co wydarzyło się potem, szokowało wszystkich w tej eleganckiej sali koncertowej. Czasami najbardziej niezwykłe dary skrywają się za najbardziej zwykłymi twarzami, a jeden moment może zmienić wszystko na zawsze. Złote żyrandole rzucały ciepłe światło na wypolerowane marmurowe podłogi prestiżowej sali koncertowej. Kryształowe kieliszki delikatnie brzękały, gdzie dystyngowani goście w wieczorowych strojach mieszali się przed wieczornym występem. To nie była zwykła sala. To było miejsce, gdzie rodziły się legendy muzyczne i robiono kariery. Pierce Whitmore poprawił swoją jedwabną muszkę, jego srebrne włosy były idealnie uczesane. W wieku pięćdziesięciu dwóch lat budził szacunek wszędzie tam, gdzie doceniano muzykę klasyczną. Dzisiejszy recital miał być kolejnym triumfem, kolejnymi owacjami na stojąco do dodania do jego kolekcji. Program zawierał najbardziej wymagające utwory Chopina. Dziecinna igraszka dla kogoś o jego kalibrze. Panie Whitmore, wszystko przygotowane na pana występ, odezwał się cichy głos za nim. Odwrócił się i zobaczył młodą kobietę w prostym ubraniu roboczym, kremowy sweter, skromna szara spódnica, blond włosy związane praktyczny kucyk. Jej plakietka informowała, Hadley. Była jedną z pracownic sali, prawdopodobnie po trzydziestce, z odciskami na dłoniach świadczącymi o uczciwej pracy. Dziękuję, odparł Pierce lekceważąco, ledwo na nią spojrzawszy. Przyzwyczaił się do otaczających go wielbicieli, darczyńców i kolegów muzyków. Pracownicy byli jedynie częścią tła. Hadley cicho poruszała się między gośćmi, dbając o napełnianie szklanek wodą i rozdawanie programów. Pracowała w sali koncertowej od trzech lat, przychodziła wczesnym rankiem, by czyścić wielkie pianino, odkurzać fotele i przygotowywać przestrzeń na występy, które przenosiły publiczność w inny świat. Uwielbiała te wieczory, choć zawsze pozostawała niewidzialna. Coś w muzyce wypełniającej te mury poruszało jej duszę w sposób, którego nie potrafiła wyjaśnić. Czasami, gdy sala była pusta, przesuwała palcami po klawiszach pianina, wyobrażając sobie, jak to jest tworzyć taką piękność. Pierce zauważył ją ponownie, gdy ostrożnie polerowała smugę z powierzchni pianina. Jej dotyk był delikatny, pełen czci, jakby instrument był dla niej święty. Jakże zabawne! Czy naprawdę myślała, że rozumie złożoność tego, co on robi? Ostrożnie, powiedział z protekcjonalnym uśmiechem. To pianino jest warte więcej niż domy większości ludzi. Hadley podniosła wzrok, zaskoczona. Tak, proszę pana, wiem, jak cenne jest.
Jestem pewien, że wiesz, zaśmiał się Pierce, odwracając się z powrotem do swoich wielbicieli. Publiczność zaczęła zajmować miejsca. W powietrzu buzowało podekscytowanie. Występy Pierce'a były legendarne, technicznie bezbłędne, emocjonalnie potężne. Ten wieczór obiecywał być wyjątkowy. Ale gdy Hadley zajęła swoje miejsce z tyłu sali, ani ona, ani Pierce nie mogli sobie wyobrazić, jak ten wieczór się rozwinie. Czasami los ma plany przekraczające nasze najśmielsze oczekiwania, a dziś miał nauczyć wszystkich obecnych lekcji, której nigdy nie zapomną. Światła przygasły i Pierce pewnie ruszył w stronę estrady. Palce Pierce'a tańczyły po klawiszach z precyzją mistrza rzemieślnika. Ballada Chopina numer jeden płynęła z pianina jak płynne złoto. Każda nuta idealnie umieszczona, każda fraza wyrzeźbiona latami technicznego treningu. Publiczność siedziała oczarowana, przeniesiona przez jego niezaprzeczalną umiejętność. Z tyłu sali Hadley zamknęła oczy i pozwoliła, by muzyka ją obmyła. Znała ten utwór. Każdy crescendo, każdy delikatny fragment, każdy gromki kulminacyjny moment. W jej umyśle widziała historię, którą opowiadała muzyka. Miłość, strata, triumf i złamane serce, wszystko splecione w geniuszu Chopina. Jej palce poruszały się nieświadomie, podążając za wykonaniem Pierce'a. Słuchała tej ballady setki razy, studiując każde dostępne nagranie w publicznej bibliotece. Muzyka była jej ucieczką, jej sanktuarium odkąd. To wspaniałe, prawda? Szepnęła pani Henderson, jedna z głównych darczyńców sali, do swojej towarzyszki. Pierce jest po prostu nieporównywalny. Nie ma nikogo żyjącego, kto potrafiłby interpretować Chopina tak jak on. Pierce zakończył balladę przy gromkich brawach. Wstał, elegancko się ukłonił i kąpał się w uwielbieniu. To był jego żywioł, reflektory, cześć, wiedza, że posiada coś rzadkiego i cennego, co inni mogą jedynie podziwiać z daleka. Następny utwór, który wykonam, ogłosił Pierce. Jego głos łatwo niósł się po sali, to etiuda Chopina opus dziesięć numer cztery. Jedna z najbardziej technicznie wymagających kompozycji w repertuarze klasycznym. Hadley zaparło dech. Znała tę etiudę intymnie. Jej błyskawiczne pasaże, emocjonalna intensywność, reputacja łamania nawet doświadczonych pianistów. Marzyła, by sama ją zagrać, choć nigdy nie odważyła się spróbować na prawdziwym pianinie. Występ Pierce'a był bezbłędny, jak oczekiwano. Jego ręce poruszały się jak skrzydła kolibra, pokonując zdradliwe pasaże z łatwością. Publiczność była oczarowana, wisząc na każdej nucie. Ale podczas gry Pierce zauważył coś, co go zirytowało. Ta sprzątaczka, Hadley, wciąż tam stała, a na jej twarzy malował się wyraz, który uznał za zuchwały.
Wyglądała na połączoną z muzyką, jakby ją rozumiała, jakby należała do tego świata wyrafinowania i sztuki. Jakże absurdalne. Co ktoś taki jak ona mógł wiedzieć o latach treningu, poświęceniach, czystym talencie potrzebnym do opanowania takich utworów? Prawie obraźliwe było, że stała tam, udając, że docenia coś tak daleko poza jej zasięgiem. Pierce zakończył przy kolejnej owacji na stojąco. Gdy uznawał aplauz, jego wzrok znów znalazł Hadley. W jego głowie zaczęła formować się myśl, sposób, by przypomnieć wszystkim obecnym o naturalnym porządku rzeczy, o tym, kto należy do tego wyrafinowanego świata, a kto nie. Gdy oklaski ucichły, Pierce pozostał na ławce przy pianinie, z lekkim uśmieszkiem na ustach. Zamiast ogłosić kolejny utwór, wskazał gestem w stronę tyłu sali. Panie i panowie, powiedział tonem kogoś, kto zamierza dostarczyć rozrywki. Zauważyłem, że mamy bardzo uważną osobę publiczności z tyłu, która wydaje się szczególnie poruszona dzisiejszym występem. Wszystkie głowy odwróciły się w stronę Hadley, która nagle poczuła na sobie ciężar setki spojrzeń. Jej policzki zapłonęły szkarłatem, gdy zdała sobie sprawę, że stała się centrum uwagi. Pani tam, kontynuował Pierce, wskazując prosto na nią. Młoda dama w szarej spódnicy. Wydaje się pani śledzić występ bardzo intensywnie. Proszę mi powiedzieć, czy gra pani na pianinie? Pytanie zawisło w powietrzu jak pułapka, gotowa się zatrzasnąć. Serce Hadley waliło jak oszalałe. Czuła ciekawskie spojrzenia publiczności, wyczuwała zmianę energii w sali, z nabożnego podziwu na wojeurystyczną rozbawienie. Trochę, zdołała powiedzieć Hadley, jej głos ledwo słyszalny. Uśmiech Pierce'a poszerzył się. Trochę, jak skromnie. Cóż, z pewnością ktoś z tak oczywistym docenieniem dla Chopina nie będzie miał nic przeciwko zademonstrowaniu tego naszym szacownym gościom. Nerwowy śmiech przebiegł przez publiczność. Wyczuli, co się dzieje. Mistrz muzyk miał upokorzyć kogoś, kto przekroczył granicę. To było okrutne, ale niewątpliwie zabawne. Och, nie mogę, zaprotestowała Hadley, cofając się o krok. Jestem tylko personelem. Muszę... Bzdura, przerwał Pierce, wstając i gestykulując teatralnie w stronę pianina. Muzyka jest dla wszystkich, prawda? Z pewnością nie chce pani rozczarować naszych hojnych patronów, którzy wspierają tę salę. Pułapka była idealnie zastawiona. Odmowa wydawałaby się niewdzięczna wobec darczyńców. Zgoda prowadziła do pewnego upokorzenia. Pierce całkowicie ją osaczył i delektował się każdą chwilą. Pani Henderson pochyliła się do przodu na swoim miejscu, zaintrygowana. Inni goście szeptali między sobą. Niektórzy czuli się nieswojo z powodu oczywistej pułapki Pierce'a, inni z niecierpliwością czekali na rozwój dramatu. No dalej, naciskał Pierce tonem ociekającym fałszywą zachętą. Co najgorszego może się stać? W końcu słuchała pani tak uważnie. Może wchłonęła pani trochę techniki przez osmozę.
Więcej śmiechu z publiczności, choć niektórzy goście niespokojnie wiercili się na miejscach. Czuli okrucieństwo pod wypolerowaną fasadą Pierce'a. Hadley stała jak zamrożona. Jej umysł pędził. Myślała o swoim małym mieszkaniu, skromnej wypłacie, swoim miejscu w hierarchii świata. Myślała o wszystkich razach, gdzie marzyła o siedzeniu przy takim pianinie, o dzieleniu się muzyką, która żyła w jej sercu. Ale głównie myślała o głosie swojego ojca. Hadley, czasami życie daje ci moment, by pokazać, kim naprawdę jesteś. Hadley wzięła głęboki oddech i ruszyła do przodu. Klikanie jej prostych butów na marmurowej podłodze wydawało się odbijać echem w nagle cichej sali. Z każdym krokiem czuła ciężar oczekiwań, osądu i smugłego oczekiwania Pierce'a na jej porażkę. Wspaniale! Wykrzyknął Pierce, klaszcząc w dłonie. Nasza odważna wolontariuszka zbliża się. Proszę mi powiedzieć, co chciałaby pani spróbować? Może Twinkle, Twinkle, Little Star? Albo Mary Had a Little Lamb? Publiczność zachichotała z jego protekcjonalności. Pierce był teraz w swoim żywiole, mistrz showman dostarczający rozrywki przez upokorzenie kogoś innego. Hadley dotarła do pianina i stanęła obok ławki. Jej dłoń lekko drżała, gdy dotknęła wypolerowanego drewna. Instrument był wspaniały, koncertowy grand, na którym grali legendy. Prawie czuła historię w jego klawiszach, niezliczone opowieści opowiedziane przez muzykę. Właściwie, powiedziała cicho, jej głos nabierając siły, myślałam o balladzie Chopina numer jeden w G-moll. Śmiech nagle ustał. Uśmiech Pierce'a na chwilę zachwiał się, zanim wrócił, choć teraz miał ostrzejszą krawędź. Ballada Chopina numer jeden, powtórzył z niedowierzaniem w tonie. Moja droga, to jeden z najbardziej wymagających utworów w repertuarze. Wymaga lat studiów, technicznego mistrzostwa, którego... Wiem, czego wymaga, przerwała mu cicho Hadley, siadając na ławce. Jej palce znalazły klawisze i po raz pierwszy tego wieczoru poczuła się jak w domu. Pierce zaśmiał się, ale zabrzmiało to wymuszenie. Cóż, w takim razie zobaczmy, co pani potrafi. To powinno być pouczające dla wszystkich. Publiczność wstrzymała zbiorowo oddech. Niektórzy czuli zażenowanie dla Hadley, spodziewając się katastrofy. Inni wyczuwali coś innego w jej postawie, w sposobie, w jaki ułożyła dłonie, w nagłej ciszy, która nad nią zapadła. Pierce cofnął się, krzyżując ramiona, gotowy cieszyć się widowiskiem. Wyobrażał sobie potknięte nuty, techniczną niewystarczalność, moment, w którym zda sobie sprawę, że jest poza swoim zasięgiem. Wtedy wielkodusznie wkroczy, może zaoferuje łagodną korektę i przywróci właściwy porządek rzeczy.
Kiedy pani gotowa, powiedział z przesadną uprzejmością. Hadley na moment zamknęła oczy, jej palce lekko spoczywały na klawiszach. W jej umyśle usłyszała znów głos ojca. Tym razem nie słowami, lecz muzyką. Tą samą balladą Chopina, którą grali razem tak wiele lat temu, zanim wszystko się zmieniło. Otworzyła oczy, spojrzała na morze twarzy i zaczęła grać. Pierwsze nuty zabrzmiały czysto i prawdziwie, a pewny siebie uśmieszek Pierce'a zaczął blaknąć. Początkowe frazy ballady Chopina numer jeden G moll płynęły z palców Hadley z klarownością, która wstrząsnęła całą salą koncertową. To nie były niepewne nuty amatora. Niosły pewność głębokiego zrozumienia, dotyk kogoś, kto żył z tą muzyką przez lata. Wyraz twarzy Pierce'a przeszedł od rozbawienia przez dezorientację do czegoś zbliżonego do alarmu. To nie było możliwe. Techniczna precyzja, muzyczne frazowanie, emocjonalna głębia. To jakby zupełnie inna osoba usiadła przy jego pianinie. Gdy Hadley przeszła do pierwszego głównego tematu ballady, jej gra odsłoniła warstwy interpretacji, które nawet Pierce'a zaskoczyły. Znalazła niuanse pisowni Chopina, których nigdzie nie rozważał, wydobyła wewnętrzne głosy, które malowały melodię w zupełnie nowych kolorach. Publiczność siedziała jak zahipnotyzowana. Usta pani Henderson lekko się otworzyły. Inni goście pochylili się do przodu na swoich miejscach. Nie byli już świadkami upokorzenia, lecz doświadczali czegoś niezwykłego i nieoczekiwanego. Palce Hadley pokonywały zdradliwy środkowy fragment z oszałamiającą łatwością. Szybkie pasaże, które stanowiły wyzwanie nawet dla doświadczonych pianistów, płynęły naturalnie z jej rąk. Ale więcej niż techniczna umiejętność, jej gra posiadała coś, czego brakowało w wykonaniu Pierce'a. Surową emocjonalną uczciwość. Nie grała po prostu nut. Opowiadała historię. Każda fraza mówiła o tęsknocie, o odłożonych marzeniach, o pięknie znalezionym w nieoczekiwanych miejscach. Muzyka stała się oknem do jej duszy, odsłaniającym głębie, które skrywał jej prosty wygląd. Pierce zastał się faktycznie słuchającym, nie tylko czekającym na błędy. Wbrew swojej woli został wciągnięty w jej interpretację. Jak to możliwe? Kim była ta kobieta? Nadszedł kulminacyjny fragment ballady i Hadley zaatakowała go z pasją, która zaparła dech publiczności. Całe jej ciało poruszało się z muzyką, każdy gest celowy, każda nuta idealnie umieszczona, a jednak spontaniczna. Pianino zdawało się śpiewać pod jej dotykiem, jakby cały wieczór czekało na kogoś, kto naprawdę rozumie jego głos. Gdy zbliżała się do ostatniego fragmentu, gra Hadley przybrała niemal pozaziemską jakość. Smutek w melodii Chopina stał się osobisty, natychmiastowy. Łzy zaczęły spływać po jej policzkach, ale gra nigdy nie zachwała się. Jeśli już, emocja uczyniła jej interpretację jeszcze potężniejszą, bardziej autentyczną. Publiczność była teraz całkowicie cicha, wisząc na każdej nucie.
Niektórzy goście poczuli się poruszeni do łez przez nieoczekiwane piękno rozwijające się przed nimi. To nie był zwykły występ. To było objawienie ludzkiego ducha. Pierce stał jak zamrożony, jego światopogląd kruszył się z każdą perfekcyjnie wykonaną frazą. Wszystko, co myślał, że wie o talencie, o klasie, o tym, kto zasługuje na tworzenie muzyki w takich salach jak ta, było kwestionowane przez prostą kobietę, którą chciał upokorzyć. Hadley dotarła do ostatniego fragmentu ballady, gdzie geniusz Chopina skompresował całe życie emocji w zaledwie kilka taktów. Jej gra stała się niemal eteryczna. Każda nuta unosiła się w powietrzu jak modlitwa. Sala koncertowa stała się przestrzenią świętą, przemienioną przez muzykę, która zdawała się pochodzić spoza techniki czy treningu. Gdzie ostatni akord ucichł w ciszy, echo wisiało w powietrzu przez wieczność. Nikt się nie poruszył. Nikt nie oddychał. Cisza była tak zupełna, że słychać było tykanie antycznego zegara w holu przez zamknięte drzwi. Wtedy powoli pani Henderson wstała. Jej oczy lśniły od łez, gdy zaczęła klaskać. Nie uprzejme brawa z obowiązku towarzyskiego, lecz gromkie uznanie zarezerwowane dla momentów prawdziwej sztuki. Jeden po drugim cała publiczność stała, ich owacja rosła, aż wypełniła każdy zakątek sali. Pierce pozostał nieruchomy, wpatrując się w Hadley, jakby widział ją po raz pierwszy. Kobieta, którą odrzucił jako prosty personel, właśnie dostarczyła jednego z najbardziej poruszających występów, jakie kiedykolwiek widział. Uświadomienie uderzyło go jak fizyczny cios. Mylił się całkowicie, bez reszty. Hadley siedziała na ławce przy pianinie, przytłoczona reakcją. Nigdy wcześniej nie grała dla publiczności, nigdy nie wyobrażała sobie, że jej muzyka może tak na innych wpłynąć. Lata praktyki w jej małym mieszkaniu, niezliczone godziny spędzone z nagraniami i nutami doprowadziły do tego niemożliwego momentu. To było, zaczął Pierce, po czym zamilkł. Jego zwykła elokwencja go opuściła. Powoli podszedł do pianina, jakby zbliżał się do sanktuarium. Jak długo pani gra? Zapytał. Od siódmego roku życia, odparła cicho Hadley, ocierając łzy z policzków. Mój ojciec mnie nauczył. On też był pianistą, ale nigdy nie miał takich okazji jak te. Pierce poczuł, że coś pęka mu w piersi. Pancerz przywileju i założeń, który nosił tak długo. Jestem winien pani przeprosiny. To, co zrobiłem dziś wieczorem, było niewybaczalne. Publiczność uciszyła się, wyczuwając tę prywatną chwilę między dwojgiem muzyków. Ale przemiana nie zachodziła tylko między Piercem a Hadley. Zachodziła w całej sali. Ludzie patrzyli na siebie inaczej, kwestionując własne założenia o wartości i talencie. Nie jest pan niczego winien, powiedziała Hadley, wstając z ławki. Muzyka nie należy do żadnego z nas. Należy do wszystkich, którzy ją czują.
Pierce powoli skinął głową, upokorzony w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczył. Czy, czy rozważyłaby pani zagranie drugiej części dzisiejszego programu? Myślę, że nasza publiczność zasługuje na usłyszenie więcej. Pytanie zawisło w powietrzu, pełne możliwości i odkupienia. Nie mogłabym, zaprotestowała Hadley, ale Pierce stanowczo pokręcił głową. Proszę, powiedział, a słowo niosło teraz prawdziwy szacunek, nie protekcjonalność. Gram od trzydziestu lat i nigdy nie słyszałem Chopina granego z taką prawdą. Publiczność zasługuje na ten dar. Pani Henderson zawołała ze swojego miejsca. Tak, kochanie, proszę kontynuować. To było niezwykłe. Inne głosy dołączyły, zachęcając Hadley, by została przy pianinie. Atmosfera w sali całkowicie się zmieniła. To, co zaczęło się jako wieczór formalnej rozrywki, stało się czymś znacznie bardziej znaczącym. Przypomnieniem, że talent i piękno mogą wyłonić się z najbardziej nieoczekiwanych miejsc. Hadley spojrzała na twarze obserwujące ją. To nie byli już onieśmielający nieznajomi sprzed godziny. To byli współludzie połączeni uniwersalnym językiem muzyki. Znów pomyślała o swoim ojcu, o wszystkich razach, gdzie mówił jej, że muzyka jest po to, by się nią dzielić. Może jeszcze jeden utwór, powiedziała cicho. Pierce cofnął się, oddając jej scenę całkowicie. To był teraz jej moment, a on rozumiał, że jego rola polega jedynie na byciu świadkiem. Hadley wybrała Nocturne Chopina Es-dur, utwór, który pocieszał ją przez wiele trudnych nocy. Gdy zaczęła grać, sala znów wypełniła się magią. Ten występ różnił się od ballady, był łagodniejszy, bardziej intymny, jak kołysanka śpiewana przez kogoś, kto równie dobrze rozumie smutek i nadzieję. W publiczności ludzie zaczęli zastanawiać się nad własnym życiem. Pani Henderson pomyślała o gosposi, którą ledwo zauważała, zastanawiając się, jakie ukryte talenty i marzenia mogą kryć się za tą znajomą, niewidzialną twarzą. Biznesmen przypomniał sobie własne porzucone aspiracje muzyczne. Dama z towarzystwa zapytała samą siebie, dlaczego nigdy nie patrzyła poza status społeczny, by zobaczyć prawdziwą wartość człowieka. Pierce słuchał z rosnącym zdumieniem i czymś głębszym, prawdziwym podziwem. Hadley nie była tylko technicznie biegła. Była artystką w najprawdziwszym sensie. Przypomniała mu, dlaczego w ogóle zakochał się w muzyce, zanim sława i uznanie wszystko skomplikowały. Gdy Nocturne dobiegał końca, Pierce podjął decyzję, która zmieniła życie ich obojga. Gdy ostatni dźwięk ucichł, a publiczność wybuchła kolejną owacją na stojąco, podszedł i ujął dłoń Hadley. Panie i panowie, ogłosił, jego głos niosący pokorę, której wcześniej nie było.
Dziś wieczorem byliście świadkami czegoś rzadkiego, wyłonienia się prawdziwej artystki. Hadley przypomniała nam wszystkim, że muzyka nie dotyczy rodowodu ani prestiżu. Chodzi o odwagę dzielenia się tym, co żyje w waszym sercu. Oklaski trwały, ale teraz były świętowaniem, a nie jedynie uznaniem. Sześć miesięcy później Hadley przeszła przez te same marmurowe podłogi sali koncertowej, ale wszystko się zmieniło. Tego wieczoru jej imię widniało na programie eleganckim drukiem. Hadley Morrison, fortepian. Plakaty na zewnątrz ogłaszały jej debiutancki recital wspierany przez fundusz stypendialny, który założył Pierce dla nieodkrytych talentów. Pani Henderson podeszła, promieniejąc dumą. Moja droga, ledwo mogę uwierzyć, że to ta sama młoda kobieta, która jeszcze sześć miesięcy temu napełniała nasze kieliszki. Wciąż jestem tą samą osobą, odparła Hadley z uśmiechem. Tylko mam teraz większe pianino. Pierce pojawił się u jej boku, już nie arogancki wykonawca z tamtego pamiętnego wieczoru. Spotkanie z Hadley głęboko go upokorzyło, prowadząc do założenia fundacji poszukującej przeoczonego talentu muzycznego w nieoczekiwanych miejscach. Tego wieczoru miał pełnić rolę przewracającego nuty, odwrócenie ról symbolizujące jego przemianę. Nerwowa? Zapytał. Przerażona, przyznała Hadley. Ale też wdzięczna. Gdyby pan tamtej nocy mnie nie sprowokował. Gdybym nie był kompletnym głupcem, masz na myśli. Poprawił Pierce. Prawie pozwoliłem mojej arogancji zniszczyć coś pięknego. Nadal uczę się być lepszym. Sala była wyprzedana tego wieczoru. Wieść o sprzątaczce, która oszołomiła publiczność swoim niezwykłym darem, rozeszła się szeroko. Ale tłum nie przyszedł na widowisko. Przyszedł szukać autentycznej emocji, która tak głęboko ich poruszyła miesiące wcześniej. Gdy Hadley zajęła miejsce przy pianinie, pomyślała o podróży, która ją tu doprowadziła. Wczesna śmierć ojca nagle zakończyła jej edukację muzyczną, zmuszając ją do podejmowania każdej pracy, jaką mogła znaleźć. Przez lata wierzyła, że ta część jej życia skończyła się na zawsze. Ale marzenia, jak się nauczyła, nigdy naprawdę nie umierają. Czekają cierpliwie na właściwy moment, by znów wypłynąć na powierzchnię, na kogoś, kto znów nie uwierzy, nawet jeśli tym kimś jesteś ty sam. Światła przygasły i Hadley rozpoczęła swój recital tą samą balladą Chopina, która wszystko rozpoczęła. Ale dziś grała ją nie jako wyzwanie czy objawienie, lecz jako święto drugich szans i odwagi bycia widzianym takim, jakim naprawdę jesteś. W publiczności Pierce słuchał ze łzami w oczach. Spędził karierę na byciu technicznie perfekcyjnym, ale Hadley nauczyła go, że największa moc muzyki płynie z jej zdolności łączenia ludzkich serc. Dała mu tamtej nocy dar, szansę na przypomnienie sobie własnej człowieczeństwa. Gdy ostatnie nuty wybrzmiały, a publiczność stała w uznaniu, Jedna prawda rozbrzmiewała w całej sali. Czasami najpiękniejsza muzyka pochodzi z najbardziej nieoczekiwanych miejsc, grana rękami, które znały zarówno walkę, jak i nadzieję. Co sądzicie o niesamowitej drodze Hadley? Czy kiedykolwiek spotkaliście ukryty talent w nieoczekiwanych miejscach? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Uwielbiam czytać wasze historie. Jeśli ta opowieść o drugich szansach i nieoczekiwanych darach was poruszyła, proszę zasubskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek powiadomień. Czeka jeszcze wiele inspirujących historii do opowiedzenia. Skąd dziś oglądacie? Dajcie znać w komentarzach. I pamiętajcie, nigdy nie wiecie, kto wokół was może nosić w sobie niezwykły dar. Czasami wystarczy tylko ktoś, kto w niego uwierzy. Do następnego razu. Trzymajcie serca otwarte na piękne niespodzianki życia.